Dzień dobry, rolnicy! Nowy nabór z małego przetwórstwa już na początku przyszłego roku. Jak tylko zdążycie wytrzeźwieć po Sylwestrze, składamy wnioski. Natomiast z racji tego, że ten nabór może zakończyć się wcześniej, prawdopodobnie nie zakończy się tak szybko jak Rolnictwo 4.0, natomiast warto przygotować się jeszcze w tym roku do programu. A program jest naprawdę ekstra. Ekstra w porównaniu z tym, co było w poprzednich latach w małym przetwórstwie. Wtedy ten program nie cieszył się aż tak dużą popularnością, jak jestem przekonany, że będzie cieszył się w tym roku. A co tu jest takiego ważnego w tym programie? Poza tym, że mamy pół bańki, czyli 500 tysięcy złotych maksymalnie dla każdego beneficjenta, to mamy wyższy próg zwrotu oraz można kupić też środki transportu, o czym opowiem później. W tym programie nie tylko możemy pozyskać środki na przetwórstwo, ale także na obrót produktami rolnymi, czyli mogą to być różnego rodzaju maszyny do pakowania i tego typu rzeczy. O tym też jeszcze opowiem. Poziomy zwrotu, czyli 50% dla rybaków, 60% dla starych rolników i 70%, czyli kawał grosza, dla rolników młodych. Młodych, czyli takich, którzy nie ukończyli 40 roku życia, czyli w 41 urodziny już tracisz możliwość uzyskania 70% zwrotu. Można w tym programie ubiegać się o zaliczkę w wysokości 50%, co jest bardzo fajną opcją, i można też inwestycje podzielić na dwa etapy, czyli możemy tym wszystkim sobie przemielić. Ale co ważne, możemy jeszcze w tym programie rozliczyć inwestycje wstecz. Jeżeli coś, co wpisuje się w ten program, zakupiłeś, zakupiłaś po 1 lutego 2020 roku, to możemy też taką inwestycję sfinansować. Oczywiście zakładając, że jeszcze nie została ona ukończona, ale to zawsze da się jeszcze coś dokupić, tak żeby inwestycja była ukończona, już nasza w tym głowa, żeby to wszystko było dobrze. Co do naszego doświadczenia w przetwórstwie, to nawet robiliśmy wnioski po kilkanaście milionów złotych rok temu i wszystko jest pozytywnie, także takie po 500 tysięcy to będzie dla nas pestka. Na co możemy przeznaczyć pieniądze? Przede wszystkim na budowę, rozbudowę, przebudowę, modernizację budynków, które będą służyły do przetwarzania lub przechowywania, lub przygotowywania do sprzedaży, bądź wprowadzania do obrotu produktów rolnych. Te rzeczy, które wymieniłem, będą dotyczyły też wszystkich innych maszyn, urządzeń, infrastruktury, którą można kupić, bo można też zrobić infrastrukturę typu jakąś oczyszczalnię ścieków, piece na biomasę, fotowoltaikę też można, natomiast na fotowoltaikę jest drugi program, odnawialne źródła energii, i tam można 65% pozyskać. Też taki film już jest albo się znajdzie zaraz na naszym kanale, także obserwuj, subskrybuj. Maszyny i urządzenia, czyli mogą to być sortownice, jakieś chłodziarki, zamrażarki, Jakieś pakowaczki, wiązarki do worków, wszystko, co jest potrzebne w gospodarstwie, żeby ten produkt przygotować do sprzedaży lub przetworzyć, lub przechować właśnie. Do tego możemy też sprzęt komputerowy zakupić z oprogramowaniem, stronę internetową zrobić, także takie rzeczy też wchodzą w grę w tym programie. No i słuchajcie, możemy też ruchome bądź nieruchome punkty sprzedaży w tym programie sfinansować. Czym będą ruchome punkty sprzedaży? Food truck. Na przykład można food trucka w tym programie wziąć. Można też środki transportu. Natomiast środki transportu muszą być zeroemisyjne bądź niskoemisyjne. Czyli mogą to być środki transportu na CNG bądź LNG, czyli gaz ziemny. Mogą to być samochody hybrydowe i mogą to być też samochody elektryczne. Generalnie zasada jest taka, że te pojazdy muszą mieć co najmniej o połowę niższą emisję CO2 do atmosfery niż po prostu średnia dla danej kategorii pojazdów. My to wszystko mamy rozpracowane, także przy odpowiednich danych jesteśmy to w stanie sprawdzić, ale elektryczne i hybrydowe dostawczaki wchodzą w grę. Bardzo fajna opcja. Możemy też do 10% inwestycji przeznaczyć na koszty ogólne związane z przygotowaniem i realizacją przedsięwzięcia i my tu widzimy miejsce dla kosztów, które poniesiesz na to, żebyśmy przygotowali wniosek i przeprowadzili całą procedurę. Nawet jeśli nie jesteś na VAT-ie, to VAT nie jest kosztem kwalifikowanym, czyli warto w tym programie być na VAT-ie. Nie możesz też zakupić nieruchomości, możesz wybudować, ale nie zakupić, czyli możesz przechowalnię jakąś postawić. I jeszcze bardzo ważna informacja, wszystkie te inwestycje, które poczynisz, muszą być związane, tak w skrócie, bo to jest dużo bardziej rozbudowane, tak w skrócie, muszą dotyczyć sprzedaży bezpośredniej lub dostaw bezpośrednich, czyli możesz sprzedać do konsumenta ostatecznego, bądź możesz przykładowo sprzedać do punktu, który sprzedaje do konsumenta ostatecznego, czyli rynek hurtowy odpada. No ale to wiadomo, da się wszystko później tak zrobić, my to uargumentujemy i, że tak powiem, nikt w przechowalni nie sprawdzi, a czyje te jabłka będą, tak? Natomiast to wszystko musi mieć ręce i nogi. Co do samochodów jeszcze, bo pick-up by się mógł przydać w gospodarstwie, tak? No to pick-up nie przejdzie, bo jest taka zasada, że może być maksymalnie jeden rząd siedzeń i do tego musi być oddzielony ścianą zamontowaną przez producenta, która oddziela nas od strefy ładunkowej. No i nie możemy też wziąć pieniędzy na produkcję podstawową. Nie mogą to być żadne maszyny polowe do zbierania naszych płodów rolnych maszyny, tak? To wszystko dopiero jak już to zbierzemy z pola i chcemy to przygotować do sprzedaży lub przesortować lub przetworzyć, zrobić coś z tym produktem, to wtedy możemy.
Program startuje 3 stycznia, tak jak mówiłem. Może zakończony zostać wcześniej. Będą liczyły się punkty, natomiast te punkty będą miały po prostu wpływ na kolejność przesyłania pomocy do beneficjentów. Wnioski, które będą tych punktów miały najmniej, po prostu w ostatniej kolejności dostaną finansowanie. Tutaj nie ma zasady, że mamy jakąś minimalną ilość punktów. Jeśli jesteście zainteresowani, żebyśmy przygotowali Wam taki wniosek, taką dokumentację, zapraszam do kontaktu. Czasu jest niewiele, natomiast jesteśmy gotowi, żeby każdy wniosek przygotować i doprowadzić do tego, żeby uzyskać środki. Nasza prowizja jest podzielona na dwa segmenty. Jeżeli nie ma inwestycji budowlanej, to wtedy jest to 4% netto od przyznanej kwoty pomocy. Natomiast jeżeli jest inwestycja budowlana, to wtedy jest to 5000 zł netto. Zakładając, że inwestycja będzie co najmniej w wysokości 120 tysięcy złotych i będzie maksymalnie w wysokości 980, to wtedy jako 10% kosztów kwalifikowanych możemy wrzucić te nasze koszty i nasze koszty, które wyniosą od 13 do 20 tysięcy w zależności od wielkości tej inwestycji. Ostatecznie po uwzględnieniu 60 bądź 70% dotacji wyniosą dla młodych rolników od 3900 do 6000 zł za całą obsługę z rozliczeniem lub od 5200 do 8000 w przypadku starszych rolników i to działa w przypadku inwestycji bez budowlanki. Natomiast jeżeli ta budowlanka będzie, to wtedy jest od 19 do 25 tysięcy złotych. Wszystkie kwoty, które podaję, są kwotami netto, ponieważ na kwotach netto tutaj też inwestycja jest rozliczana i w tym przypadku uwzględniając, że dostaniemy zwrot 60 bądź 70%, to wtedy mamy od 5700 do 7,5 tysiąca złotych netto w przypadku młodych rolników za obsługę całą tego programu lub w przypadku rolników starych od 7600 do 10 tysięcy złotych netto, jeżeli mamy tę inwestycję budowlaną. Nasza prowizja jest podzielona na kilka części, także na początku, zanim w ogóle będziecie mieli pozytywną decyzję, to wtedy mamy tę opłatę w wysokości 3 bądź 4 tysięcy złotych, w zależności od tego, czy ta budowlanka będzie, a reszta jest dopiero po pozytywnej decyzji i po rozliczeniu. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące tego programu, napisz w komentarzu, odpowiemy i zapraszamy do kontaktu. Siemano!
Polska Agencja Pozyskiwania Funduszy Unijnych. Zmieniamy obraz polskiej wsi.